Witajcie, kochana YouTube'owa rodzino. Budzimy się ze snu o tym, że mamy obowiązek w cokolwiek, z kimkolwiek grać. Ważną częścią tego przebudzenia jest zobaczenie, że istnieją ludzie, którzy wykorzystują naszą naiwność, naszą dobrą wolę, naszą potrzebę współpracy, współdziałania, dogadywania się i bycia w połączeniu do swoich egoistycznych celów, do tego, aby podrasować swój wizerunek lub też wręcz, co chyba najbardziej okrutne w przypadku ludzi narcystycznych, karmić się naszym bólem i czuć się wyższymi, lepszymi dlatego, że inni cierpią z powodu ran, które oni zadają. Także możemy tej grze powiedzieć nie. Możemy tej grze, już to widzimy teraz, mówię my, kolektywna świadomość, że jesteśmy upoważnieni do tego, aby stanąć w swojej obronie, nawet jeśli nasze dzieciństwo przebiegało w taki sposób, że nauczyliśmy się być tym people pleaserem, czyli osobą zadowalacza, tym, kto zawsze schodzi z drogi i stara się, żeby wszystko było za wszelką cenę e, miło i żeby inni byli zadowoleni, a nawet niekoniecznie wiemy, co zadowala nas, to najwyraźniej przyszedł taki czas na tej planecie, że mnóstwo osób strząsa z siebie te programy i mówi dość, koniec, jestem wolną istotą, mam prawo do swojego życia, do szczęścia i do tańca na swoich warunkach, nawet jeśli tobie, mój narcyzie, mój taniec się nie podoba. Mamy prawo to powiedzieć i coraz więcej istot to robi. I również wy inspirujecie mnie do dalszego nagrywania swoimi odpowiedziami. I tutaj pozwolę sobie przytoczyć wypowiedź pod jednym z moich filmików. Pani Izo, jest wiele artykułów, wiele filmów o narcyzmie. Każdy mówi o tym, by od nich uciekać, że się nie zmienia, że nie zaznają szczęścia, że krzywdzą, że nic z nich nie będzie, że tylko nieliczni z tego wychodzą. No właśnie, ale szkoda mi takich ludzi. Byłam w związku z narcyzem. Oni jednak też są ludźmi i smutne jest to, że większość z nich przeżyje życie w cierpieniu i nienawiści. Jak uświadomić narcyza, że jest inne życie niż to, które zna? Wiem, że taka osoba sama musi chcieć zmiany, ale często oni nie rozumieją, co się z nimi dzieje.
Jak rozmawiać z taką osobą? Co mówić? Jak się odzywać? Czy jest jakiś sposób? Oni grają, manipulują. Wiem, ale jak ich przekonać, by nie marnowali sobie życia? Jak taką osobę uświadomić, że w ogóle jest z nią coś nie tak? Może my też powinniśmy zagrać z nimi w świadomą dla nas grę, by nakłonić ich do zmiany. Może jakiś krótki filmik na ten temat. Tak więc nagrywam, droga odbiorczyni mego kanału. No cóż, jest to pewien zaawansowany poziom gry, świadoma gra z narcyzem. Dlatego jeżeli już wiemy, że on naprawdę gra, że naprawdę da się aż tak bardzo nie przejmować tym, co czuje druga istota, mieć w głębokim poważaniu jej emocje, jej przekonania, jej preferencje, całość jej istnienia i mimo tego uważamy, że z jakiegoś powodu warto przy tym osobniku pozostać, bo i tak bywa, kochani. Ten filmik jest dla tych z Was, którzy, albo raczej które, bo myślę, że w większości będą to kobiety, zdecydowały się zostać przy narcystycznym partnerze, wiedząc, jakim zestawem cech dysponuje, czy jakim zaburzeniem osobowości jest obarczony. Może macie wspólne dzieci, a może macie zbyt wiele majątku do podziału, czy firmę, czy, czy cokolwiek byłoby powodem. Jeżeli wybierasz zostać, to wiedz, tak jak już wspominałam, podkreślę to jeszcze raz, że wchodzisz na mistrzowski level. To jest taki poziom gry, na którym <laughs> nie stać cię na żadne uchybienia i nie stać cię na żadną nieuważność. Nie stać cię również na rozczulanie się nad sobą, nie stać cię na to, aby się regresować, czyli występować w relacji z narcyzem z poziomu dziecka, co on, jak wiadomo, swoimi technikami manipulacji robi. On właśnie umiejętnie sprowadza swoją ofiarę do regresu, do tego, aby była znowu tym zranionym dzieckiem z przeszłości, które boi się kogoś z autorytetem w domniemaniu jednego ze swoich rodziców, nieświadomie, więc tym mocniej to wszystko działa. No i jeżeli to wiesz i widzisz i jesteś gotowa na podjęcie tej świadomej gry, no to pozostaje ci stosowanie w dużej mierze metody Grey Rock, czyli szarej skały, czyli jesteś nudnym, szarym kamieniem. Kamieniem dlatego również, że bezemocjonalnym, że nieodczuwającym, że obojętnym, a do tego po prostu szarym, nudnym.
A w momentach, kiedy chcesz eksperymentować, bądź widzisz, że twój narcystyczny partner jest mniej narcystyczny, jest w lepszej wersji siebie, bardziej ludzkiej, co u ludzi nie do końca silnie zaburzonych może się zdarzyć, choć u narcyzów, jak wiadomo, zawsze może to być również gra, no to wtedy możesz sobie pozwolić na większy poziom autentyczności, bliskości i relacyjności. I teraz co? No i przede wszystkim, co należy wziąć pod uwagę, to fakt, że jesteś wtedy jak snajper. Musisz cały czas mieć na celowniku zmianę nastroju, zmianę strategii, przejście w manipulację po stronie twojego partnera. Jeżeli ty skutecznie nie dasz się manipulować i za każdym razem będziesz wchodzić natychmiast w szarą skałę, kiedy on tylko próbuje wmówić ci nie twoje słowa, zaprzeczyć czemuś, co zrobił lub co ty zrobiłaś, zmuszać cię do tłumaczenia się, et cetera, et cetera. O strategiach narcyzów opowiadam w innym filmiku, znajdziesz do niego link poniżej. To wtedy stajesz się potencjalnie dla niego jego mistrzem gry. Potencjalnie dlatego, że on musi wybrać, że okej, skoro ta gra przestaje odnosić rezultaty, to ja może coś zmienię, to ja chcę nadal być z tą osobą, ale chyba ta gra się nie sprawdzi, którą dotąd prowadziłem. Nie dostanę paliwa. I tutaj ważną częścią byłoby dostarczanie mu paliwa wtedy, kiedy zachowuje się jak człowiek. Nawet pomijając, czy gra, czy nie, jeżeli ty wzmacniasz to, kiedy on się zachowuje jak człowiek, mówiąc na przykład: lubię, kiedy pytasz mnie o zdanie, dziękuję, że pytasz, dziękuję, że dziękujesz, to bardzo miłe, że zauważyłeś, to wspaniale, że doceniłeś i tak dalej, i tak dalej. Wówczas on dostaje od ciebie z jednej strony komunikat wzmacniający te, powiedzmy, ludzkie, pozytywne zachowania, a z drugiej strony komunikat zupełnie ignorujący, bo tu ważna uwaga, ignorowanie jest metodą na to, aby coś nas nie spotykało, a nie opór. Więc ignorujący komunikat po stronie narcystycznych manipulacji. Oczywiście musisz być osobą biegłą w tych manipulacjach. Tu nie można sobie pozwolić na niedouczenie. Trzeba się porządnie doedukować i w dodatku być porządnie przebudzonym, mieć otwarte oczy w każdym tu i teraz i zawsze być gotową na to, że nastąpi zmiana kierunku wiania wiatru i że z uroczego człowieka twój narcyz znowu przejdzie w swój cień czy, czy w swoją strefę manipulacji. A powodów może być wiele, nawet szkoda czasu, aby je wymieniać. W każdym razie, jeżeli zastosujesz taką żelazną dyscyplinę wewnętrzną i żelazne zachowanie konsekwentne do bólu, zachowanie na zewnątrz, wtedy i tylko wtedy przynajmniej będziesz mogła sprawdzić, czy twój partner w ogóle wykazuje tendencję do jakichkolwiek zmian i redukcji swojego narcyzmu. Jeżeli on przyszedłby do ciebie po jakimś czasie stosowania takiej dyscypliny i powiedziałby na przykład, wiesz, zachowywałem się jak dupek, to, to się zdarza, znam takie sytuacje, albo słuchaj, ja chyba mam spieprzony charakter, może coś z tym się da zrobić. Oczywiście znowu wiemy, że to może być manipulacja. Zawsze wszystko może być manipulacją u osoby silnie narcystycznej, ok? Ale załóżmy, że nie jest to manipulacja, że to widzisz, słyszysz, czujesz, znasz tę osobę i wiesz, że to nie jest gra kolejna, żeby cię w coś wciągnąć, bo nawet nie miałabyś pomysłu na to, co on miałby uzyskać w ten sposób. No to możesz wyjść naprzeciw i zaproponować wspólną terapię i tu uwaga, u terapeuty, który wie, na czym polega mechanizm narcystycznego zawłaszczenia, o co terapeutę należy, psychoterapeutę, nie psychologa, to też ważna uwaga, zapytać wprost. Psychoterapeuta powinien znać ten obszar pracy i z tym pracować, bo nie wszyscy psychoterapeuci się specjalizują w toksycznych związkach, w manipulacjach i w narcyzmie, czy, czy ogólnie pracy z ludźmi z grupy Cluster B. Tym bardziej, że tacy ludzie rzadko kiedy na psychoterapię trafiają. Jeżeli psychoterapeuta okaże się właściwą osobą i będzie zorientowany w tym, jak przebiega dynamika takiej relacji osoby współzależnej, osoby narcystycznej, wtedy God bless dla Was jako pary, może akurat okaże się, że zhumanizujecie razem i narcystyczny styl Twojego partnera, i e, Twój zależnościowy sposób reagowania. I wtedy ten związek może przejść potencjalnie na inny poziom, na inne zasady w ogóle relacji. Ale po pierwsze, i naprawdę to jest takie duże po pierwsze, taka wielka jedynka, ty musisz najpierw mieć już wystarczająco dobre relacje ze sobą. Musisz czuć się ze sobą na tyle dobrze, żeby nie lgnąć do drugiej osoby, nie chcieć działać z lęku, że cię opuści, spełniając jej żądania czy życzenia. Ty musisz mieć tą godność, ty musisz mieć już pewność, że wolisz być z nikim, czy wolisz być sama, czy wolisz stanąć na zupełnie niepewnym gruncie, niż Żeby ktoś zabrał ci twoją wolność samostanowienia, twoją godność, twoje dobre samopoczucie chociażby w danym tu i teraz. Jeżeli tego nie masz, nawet nie myśl o tym, że zaczniesz świadomą grę z narcyzem, bo tak naprawdę świadoma gra z narcyzem to jest swego rodzaju antygra, to jest wyjście z gry tak konsekwentne i skuteczne, że kiedy on gra, ciebie tam nie ma, jest Grey Rock. A kiedy nie gra, kiedy jest normalnym człowiekiem, jesteś. I to musi być zero-jedynkowe. Chyba tyle na ten moment. Na pewno pojawią się jakieś komentarze, na pewno pojawią się jakieś pytania. Będziemy sobie korespondować w tym temacie dalej i może jeszcze coś nagramy, ale na ten moment myślę, że ta odpowiedź wyczerpuje pytanie mojej drogiej odbiorczyni. Dziękuję za Waszą uwagę, za Wasz czas. Dziękuję, że słuchacie, jesteście, dzielicie się swoimi doświadczeniami i że humanizujecie przede wszystkim swój styl, samych siebie, że odpuszczacie, pozwalacie sobie być, istnieć w pełnym prawie do waszego potencjału wolności i radości tego, kim jesteście. Dziękuję, do zobaczenia.